Kot, który marzył, by zostać koniem, wczesna lekcja empatii, poczucia własnej wartości i piękna różnorodności. Miguel to mały żółty kotek, który przypadkiem trafia do stajni. Tam poznaje Maxa, dobrego i życzliwego psa, Lamię, mądrą i opiekuńczą klacz oraz grupę zwierząt tak różnych, jak i cudownych. Razem dzielą się zabawami, codziennymi rytuałami i wyzwaniami, ale przede wszystkim uczą się miłości, przyjaźni i poczucia własnej wartości. Kiedy Miguel spogląda w kałużę i odkrywa, jak bardzo się różni, rozpoczyna wewnętrzną podróż, aby zrozumieć, kim naprawdę jest. Dzięki ciepłu stajni i uczuciu swoich nowych przyjaciół uczy się, że prawdziwa siła rodzi się z miłości do siebie i zaufania do tego, co czyni go wyjątkowym. Wzruszająca opowieść, która przekazuje ponadczasowe przesłanie o tożsamości, poczuciu własnej wartości i niezastąpionej wartości każdego istnienia. Poprzez słodkie przygody Miguela, małego kotka z wielkim sercem, dzieci są zapraszane do tego, by przyjąć siebie takimi, jakimi są i docenić różnice u innych. Opowiedziana z czułością i prostotą historia przypomina nam, że szczęście nie pochodzi z porównywania się z innymi, lecz z uznania własnej wartości. Kot, który marzył, by zostać koniem, historia pełna czułości, która, jak powiedział jeden z czytelników, łączy w sobie delikatność kota, szlachetność konia i magię farmy. Urzekająca opowieść o przyjaźni i poczuciu własnej wartości. Idealna do czytania i dzielenia się z rodziną.